W tym materiale pokażę Wam gotowy skrypt do BashBunny, który umożliwi nam szybki rekonesans celu, a co najważniejsze, nasz Windows wykryje BashBunny jako nową kartę sieciową. Pamiętacie, jak w poprzednim wykładzie z BashBunny pokazałem Wam masę gotowych skryptów? W tym materiale skorzystamy sobie z jednego gotowca, który będzie nam skanował komputer, do którego podłączymy naszego BashBunny. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, BashBunny będzie imitował kartę sieciową. Zatem otwórzmy sobie to repozytorium BashBunny Payloads Master. Otwórzmy. Przejdźmy do zakładki Payloads, Library, Recon, Nmapper. Dobrze, skopiujmy go i wróćmy go od razu do BashBunny, ale najpierw przestawmy BashBunny w tryb Rmig Mode po to, abyśmy mogli swobodnie załadować skrypt. Podłączmy. Ok, teraz przejdźmy do folderu Payloads, powiedzmy, nie wiem, Switch 1 i tutaj wrzućmy skrypt. Ctrl V, zmień plik w miejscu docelowym. Ok, teraz to otwórzmy. Dobrze, generalnie ten skrypt przeskanuje nam komputer, a wynik zapisze w pamięci BashBunny. Nmap ma tutaj przełącznik -o --fuzzy, czy tam fuzzy, czyli do kupy razem będzie próbował wykryć nam typ systemu. Co to jest, czy to jest Windows, czy to jest Mac, czy to jest Linux, etc. My sobie tutaj zmienimy przełącznik na -sv, tak zwane show version, czyli będziemy chcieli przeskanować porty i zobaczyć, jakie są wersje usług na konkretnych portach. Spokojnie, typ systemu także nam to pokaże, chociażby na przykład w wersjach usług może być taka informacja. Jak chodzi o przełącznik show version, to jest to dosyć przydatna informacja, bo podczas takiego skanowania możemy znaleźć potencjalną chociażby na przykład lukę, która oczywiście może w dalszych czynnościach zostać niecnie wykorzystana. Skrypt oczywiście stworzy nam folder o nazwie nmap w ścieżce lot w naszym BashBunnym. Co tutaj jeszcze mamy? O, na przykład inicjalizacja. Dobrze. W tym miejscu mamy oczywiście też zadeklarowaną informację, że BashBunny ma zostać wczytany jako karta sieciowa. No dobra. To teraz czas to oczywiście zapisać i przetestować. Dobrze, wyciągnijmy BashBunny, przestawmy pozycję Switch 1 i podłączmy. Dobrze, dioda na BashBunny miga na zielono, to znaczy, że rozpoczęło się ładowanie, więc my w tym czasie możemy zerknąć i zobaczyć, czy pojawiła nam się nowa karta sieciowa.
Nowa karta u mnie pojawiła się jako Ethernet 2, jakieś IBM USB Remote NDIS Network, więc wygląda to całkiem legitnie. BashBunny w tym czasie pewnie już skończył skanowanie, więc możemy go śmiało wypiąć i zobaczymy, czy karta sieciowa zniknie. Dobrze, wyjmijmy. O, pyk, było i nie ma. Teraz przestawmy BashBunny w tryb Army Mode i zobaczmy, co tam dobrego udało nam się przeskanować. Przejdźmy do zakładki Loot. No, widzimy, że stworzył się folder Nmap, tak jak wspomniałem. OK. I widzimy plik o nazwie desktop ubs coś tam, coś tam, coś tam. Otwórzmy go. <laughs> OK. No cóż, w celu bezpieczeństwa co nieco muszę tutaj zamazać, ale BashBunny bez trudu wyciągnął informacje, jakie porty są otwarte, jakie usługi na nich są oraz jakie wersje tych usług na nich są. A to już na serio są konkretne informacje, które można wykorzystać serio w niecnych celach. Tak na spokojnie oczywiście mamy nawet informację, że wykrył Windowsa. Więc jak zwykle BashBunny spisał się na medal. No dobrze, jeżeli chcesz się więcej nauczyć, to serdecznie zapraszam Cię na moje kursy online o etycznym hackingu od totalnych podstaw. Więcej informacji znajdziesz na www.ehaker.pl. A jeżeli ktoś z Was chciałby mieć takiego wypasionego BashBunny, to znajdziecie go na sapsan-sklep.pl, a z kodem rabatowym SZMAJ kupicie go jeszcze taniej. W tym materiale byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że po zobaczeniu tego materiału BashBunny jeszcze bardziej Wam się spodobał. A to dopiero początek tej fajnej serii o BashBunny. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie proszę o łapce w górę, komentarzu oraz oczywiście o subskrypcji na tym kanale oraz oczywiście na moim. Dzięki, trzymajcie się, cześć!